Totalnej Porażki w Cartoon Network.
Normalnie niesamowite.
Ostatnio na Wyspie Totalnej Porażki. Obozowicze musieli przetestować swoje umiejętności przetrwania i spędzić całą noc na obozie w lesie. Przyjaźń Katie i Sadie została wystawiona na próbę, kiedy zgubiły się z powodu braku zmysłu orientacji Katie. Zwariowane opowieści Duncana o duchach przeraziły zabójcze okonie. <laughs> No, a Izzy spłatała susłom figla, przebierając się za niedźwiedzia. Niestety, pojawił się prawdziwy niedźwiedź i susły spędziły całą noc na drzewie. Prawdziwy kanał. Cody posikał się w spodnie i zaczęło padać. Właściwie nikt nie zasnął tej nocy. Ostatecznie zabójcze okonie musiały położyć głowę pod topór i Katie nie dostała pianki. Tak. Ostatnie wyzwanie było trudne, ale jeśli miałbym coś do powiedzenia, to dzisiejsze byłoby bardziej brutalne. Na szczęście mam! Jaki nowy horror przygotowaliśmy dla naszych obozowiczów? Oglądajcie Wyspę Totalnej Porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Katie chciałaby, żebyś walczyła dalej. Przestań. Chodź, dołączymy do pozostałych.
Katie! Tęsknię za tobą!
Ona bardzo to przeżywa.
Czego tu szukacie? Chcecie nam podokuczać?
Zostało nam trochę deseru po imprezie w sklepiku. Może chcecie?
I co? Jesteście tak po prostu mili?
Spokojnie, Owen zasmrodził nasz domek i minie trochę czasu, zanim wywietrzeje.
Fuj! Koleś!
Nie! To znaczy, nie, dzięki, już jadłam.
A jesteś na diecie czy coś w tym stylu?
Nie, po prostu nie lubię zielonej galaretki, dobra?
Wąż!
Spoko, koleś, to tylko żelkowy robak.
Przepraszam za tamto, węże mnie przerażają.
Rozumiem cię. Przy kurczakach dostaję gęsiej skórki.
Boisz się kurczaków?
<laughs> Kurczaki. To niezły kanał, człowieku.
Nagle ognisko zmieniło się w jakiś wielki festiwal zwierzeń. Bev w nieskończoność powtarzała, że chyba by umarła, gdyby zaczęły chodzić po niej robaki. Harold boi się ninja i nawet Heather przyznała, że czuje lęk przed zapaśnikami sumo. Czego ja się boję najbardziej? Chyba zakopania żywcem.
Spaceru po polu minowym. W szpilkach.
Latania, stary! To jakiś kompletny odpał.
Ach, nigdy nie poleciałabym samolotem. Nigdy.
Ja boję się gradu. Jest mały, ale śmiertelny.
Boję się sama zostać w lesie. Boję się fatalnych fryzur.
No dobra, zmieniam zdanie. To jest o wiele bardziej przerażające niż pole minowe.
Rozbrajania bomby zegarowej pod presją czasu?
A ja nie boję się niczego.
Brednie.
Och, serio? A niby jaką ty masz fobię, panie wszystko wiedzący?
Makiety Celine Dion w sklepie muzycznym.
Niemożliwe! Niby co? Chyba czegoś tu nie łapię.
Koleś, czy ty powiedziałeś makiety Celine Dion w sklepie muzycznym?
Och, uwielbiam Celine Dion! Co to jest makieta?
No wiesz, ta kartonowa wycinanka, która stoi w sklepach muzycznych.
Nie waż się!
Naturalnej wielkości, ale płaska, Celine.
A więc gdybyśmy tylko mieli tutaj kartonową makietę...
Zamknij się! A wy czego się boicie?
Wiesz, ja nie cierpię mimów. Nawet bardzo. W porządku, Courtney, boisz się czegoś? No gadaj.
Nie, niczego.
Ubiegłej nocy mówiła coś innego.
Duncan, a przyszło ci do głowy, że może tylko drwiłam z ciebie i twojej głupiej historii?
Jasne, jasne, księżniczko, skoro tak uważasz.
Zamknij się!
Obozowicze, wasze kolejne wyzwanie to mała gierka pod tytułem Poznaj swoje fobie. Musicie zmierzyć się z największymi lękami.
Gorszymi od tego?
Mamy przerąbane.
A teraz nasza pierwsza ofiara. Heather! Spotkamy się w teatrze. To czas na sumo!
Gwen, ty, ja, plaża, kilka ton piasku.
Chwila, jak się dowiedzieli, czego boisz się najbardziej?
Ach, bo im powiedzieliśmy.
Przy ognisku ubiegłej nocy.
Czego ja się boję najbardziej? Chyba zakopania żywcem.
Chwila, podsłuchiwali nas?
To reality show Einsteinie. Zawsze nas słuchają.
To jak gumowe ucho.
Szefie kuchni! Dostał pan specjalne zamówienie na dzisiaj dla Tylera?
Przy kurczakach dostaję gęsiej skórki.
Beth ciągle powtarzała, że chyba by umarła, gdyby chodziły po niej robaki.
I Beth podniosła poprzeczkę bardzo wysoko.
Boję się fatalnych fryzur.
Latania, stary, to jakiś kompletny odpał.
Ach, nigdy nie poleciałabym samolotem. Nigdy!
Heather sprostała wyzwaniu i tym samym zdobyła dla susłów drugi punkt.
Bridget rozpoczęła szóstą godzinę samotności w lesie, czując się całkiem pewnie.
Nie boję się. 6 godzin to przecież pryszcz.
Powietrza wystarczy na godzinę. Ty musisz wytrzymać zaledwie 5 minut.
Jeśli zdecydujemy, żeby cię odkopać.
To nie jest śmieszne, Chris.
Spoko. Weź tabletkę.
Będę słuchał przez cały czas. Zawołaj, a natychmiast cię odkopię.
Żegnaj, okrutny świecie.